Mogłabym ją zabić, a później to opisać.
Się gra się ma się tańczy się śpiewa.
To moje.
And I will always love you.
Ona nie chce być taka sama jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać.
Rano wstajesz zły, wszystko z ciebie kpi. Nie chce ci się nic, zwłaszcza żyć, więc...
Pani zostać policjantką.
Może chcę naprawiać życie, a nie wystrój mieszkań. Byłam harcerką.
So winner, so nobody loved me. Lady peaceful, lady happy.
I was all for you, cause I wanted to be.
Gdzie się podziały, kiedy byłeś, czy się odnajdą?
Tak też było, dokładnie rok dwa tysiące drugi bądź trzeci, to była druga edycja Idola.
Myślę, że wyjaśnienie Wysokiej Izby, a przede wszystkim wszystkim nam, którzy oglądają tę debatę.
Największe wydarzenie muzyczne tego lata, najlepszy koncert dwa tysiące czternaście.